Szczęść Boże, Zofia Dura. Moim gościem jest dzisiaj pani europoseł Beata Kempa.
Szczęść Boże, witam serdecznie.
Proszę mi powiedzieć, jakie mamy narzędzia, aby przeciwstawić się dechrystianizacji Europy?
Dziękuję za to pytanie, dlatego że czasami nam się wydaje, że to wszystko, co się wokół nas dzieje w związku z prześladowaniem chrześcijan za wiarę, wprowadza nas w taką, w taką, w, w takie, w takie uczucie, że jesteśmy bardzo bezradni, tak? Że, że właściwie nie możemy nic zrobić, że Europa w swojej odsłonie w tej chwili tej instytucjonalnej jest przede wszystkim lewicowo-liberalna i że tak naprawdę nawet nie chce tego tematu podejmować. I to jest jakby jedna część odpowiedzi, to znaczy rzeczywiście w Parlamencie Europejskim, w momencie, kiedy my prosimy i inicjujemy debaty, i to jest jakby pierwszy instrument, inicjowanie debat na temat i pokazywanie tego zjawiska, zarówno takiego jednostkowego, jak i globalnego, ale najczęściej to jest na skutek jakichś wydarzeń, które są bardzo drastyczne. Kiedy prosimy o tego typu debaty, na przykład w Parlamencie Europejskim, często jest tak, że one są tą lewicowo-liberalną większością odrzucane, ale są też takie momenty, kiedy aresztowano jednego z biskupów w Nigerii, a wiemy, że w tej chwili w Nigerii jest naprawdę no, fala prześladowań niesamowita. W ogóle Afryka Subsaharyjska jest tym szczególnym regionem, to dzisiaj wybrzmiało na konferencji w, w sprawie globalnej dechrystianizacji, to jednak Parlament Europejski przychylił się i konferencja przewodniczących przychyliła się, dlatego że był bardzo szeroki front, który w wielu miejscach na świecie stanął w obronie tego niesłusznie aresztowanego hierarchy kościelnego, który zresztą dbał o wolność słowa. On, zdaje się, z tego co przypominam sobie, też prowadził tam radio, media. Więc w tej sytuacji taka debata się odbyła. I co się okazało podczas tej debaty? Było zawołanie naprawdę niemalże ponad podziałami, mówię tutaj o tej części centrowo-prawicowej, żeby Ursula von der Leyen nie zwlekała, bo trzy lata zwleka, do powołania wysokiego przedstawiciela do spraw wolności religijnych. Taki przedstawiciel był. Nazywał się, to był, to był Słowak Figiel jeszcze w poprzednim, w poprzedniej kadencji Parlamentu Europejskiego i Komisji Europejskiej. I on zrobił bardzo wiele dobrego, dlatego że jako właśnie przedstawiciel unijny jeździł, badał to, różnego rodzaju sytuacje, przedstawiał raporty w Parlamencie Europejskim i domagał się, żeby Unia Europejska na przykład z tymi krajami, z którymi ma umowy gospodarcze, a trzeba wiedzieć, że Unia Europejska z wieloma krajami świata ma umowy gospodarcze, które opiewają na potężne pieniądze, albo na przykład środki, albo na przykład udziela pomocy humanitarnej czy rozwojowej na równie potężne środki, bo Unia Europejska jest największym donatorem, jeśli idzie o, o, o pomoc rozwojową czy humanitarną. No, tak, tak to wygląda w liczbach. I wtedy ma takie, taką możliwość, że jeśli taki wysoki Wysłannik przy, przedstawi konkluzję z, takich, z takiej wizyty na przykład studyjnej, uzna, że dochodzi tam do aktów przemocy, do, dechry, do właśnie zjawisk dyskryminacji ze względu na wiarę, ma prawo Unia Europejska takie umowy weryfikować. I wtedy była taka sytuacja bodajże z, z przypadkami w Egipcie, drastycznymi przypadkami, jeśli chodzi o Koptów w Egipcie. I tam taki, wtedy Unia Europejska na skutek takiego raportu przeprowadzi, przedstawiciele Unii Europejskiej przeprowadzili bardzo poważną rozmowę z prezydentem, grożąc, że zerwą umowy, jeżeli dalej będzie dochodziło do aktów dyskryminacji Koptów. I na ten czas sytuacja Koptów się polepszyła na mocy rozporządzeń i wtedy decyzji prezydenta Egiptu. Czyli ja pokazuję na tym jednym przykładzie, że Unia Europejska ma instrumenty, chociażby właśnie poprzez te umowy, czy poprzez swoje działania w różnych agendach, instytucjach ponadnarodowych.
Mhm.
I chcę na to dzisiaj też, rozwijając to, oczywiście zwrócić uwagę. Rezolucje. Możemy podejmować rezolucje. One mają, nie mają charakteru opinio, nie mają charakteru prawotwórczego, ale mają charakter opiniotwórczy, szczególnie jeśli idzie o społeczność międzynarodową, unijną. Na przykład teraz, to podam taki przykład, będziemy chcieli potępić Rosję jako państwo terrorystyczne, prawda? Więc, a w tej sytuacji, jeżeli będziemy przyjmować rezolucję i przyjęliśmy w sprawie ekscelencji księdza biskupa rezolucję, co jest naprawdę już jak na Unię Europejską <laughs> lewicowo-liberalną sporym osiągnięciem, ale tak trzeba działać, nie należy ustać w tej materii.
Mhm.
No i oczywiście prezentacja tych wszystkich tutaj danych, które zbieramy podczas takich konferencji, jak chociażby dzisiaj w Akademii Kultury Społecznej i Medialnej. Te dane są ważne, bo potem posługujemy się nimi właśnie podczas wystąpień w Parlamencie Europejskim.
Czyli widzimy, że Unia Europejska reaguje, jeżeli chodzi o kraje spoza Unii, ale jeżeli mamy jakieś problemy związane tutaj w Europie, to tak nie reaguje na te prześladowania.
Dlatego, że tak jak powiedziałam, uzależnione jest to, nie no, reaguje, reaguje na rzekome, czy powiedzmy no, jakieś takie czasami podawane ponadstandardowo, a czasami wydumane, bo był jeden z europosłów, który powiedział, że ze względu na jego orientację nie wpuszczono go do jednej z kawiarni w Polsce, po czym nie umiał podać, która to kawiarnia była. A więc dlatego mówię o czasami wydumanych różnego rodzaju problemach. Ale reaguje na przykład na, na kwestie związane z problemami dyskryminacyjnymi, jeśli idzie o społeczność L G B T. Reaguje bardzo żywiołowo w sprawie dotyczącej ochrony życia, czyli jak gdyby tutaj w tym przypadku zupełnie przeciwko ochronie życia, czyli reakcja na przykład na wyroki, tak jak był wyrok Trybunału Konstytucyjnego w Polsce w sprawie aborcji eugenicznej, to wtedy bardzo ostra debata, bardzo, bardzo emocjonalna debata przeciwko cywilizacji życia, bo takie było jej zabarwienie. Układ sił w Parlamencie Europejskim jest w tej chwili taki, że jest to większość, tak jak powiedziałam, liberalno-lewicowa. I no, część z tych osób to są no, zajadli, zajadli wręcz antychrześcijanie, tak? I, w, i tu bardzo trudno się rozmawia. Czasami to jest bardzo, ma, ma ten poziom bardzo dużą warstwę taką emocjonalną, natomiast nie ma tutaj merytoryki. Staramy się tą merytorykę jednak bardzo spokojnie wprowadzać. I przede wszystkim co się zdarzyło, myślę, bardzo dobrego, to znaczy po pierwsze powstanie intergrupy na rzecz obrony tutaj wartości, na rzecz obrony chrześcijan, czyli połączyli siły europosłowie z różnych krajów, którzy naprzód czuli taką dużą niemoc, że chyba już nic nie da się zrobić, a jednak myślę, że pod wpływem różnych impulsów, szczególnie też tej, tej debaty na temat właśnie wyroku Trybunału Konstytucyjnego w Polsce. Ja pamiętam tą debatę, ona była bardzo emocjonalna, możecie Państwo ją pewnie świetnie odnajdziecie jako młodzi ludzie, gdzie, gdzie było bardzo dużo emocji, mało argumentów i wtedy na przykład przedstawialiśmy argumenty z encykliki świętego Jana Pawła drugiego Evangelium Vitae. No i, i właściwie poza krzykiem nie było merytorycznej, nie, nie, nie umieli podjąć merytorycznej dyskusji na temat związany z tezami, które zawarł Ojciec Święty w, w, w Evangelium Vitae, czy tak jak jeden z, bo warto słuchać homilii mądrych osób. Pamiętam, kiedy jadąc, polecam, samochodem, a przemieszczam się czasami tysiąc sto kilometrów <laughs> w jedną, tysiąc sto kilometrów w drugą tygodniowo. Wtedy bardzo często na YouTubie odtwarzam mhm. sobie różnego rodzaju przesłania, homilie, czasem też i konferencje, jeśli są zarejestrowane. I, i jeden z księży powiedział, że no przecież każde dziecko w momencie poczęcia ma kod genetyczny, to znaczy ma już kolor oczu, kolor włosów, ma swoje ukryte talenty i nie tylko, ma inteligencję. I, i pamiętam, jak to powiedziałam, to wywołało to niesamowitą konsternację i wręcz taki, no muszę powiedzieć, że, że to było rzeczywiście ciekawe zjawisko też socjologiczne, ta, ta reakcja, ale, ale wszystko to kropla drąży skałę i naprawdę przede wszystkim nie należy składać broni, nie należy się załamywać, nie należy pójść w taki wariant beznadziei. Absolutnie nie, dlatego że właśnie ta debata spowodowała, że myśmy zaczęli się odnajdywać jako ludzie, którzy jednak są za cywil w tym sporze, bo jest potężny spór w Europie i na świecie, zresztą dzisiejsza konferencja to pokazuje również na świecie, cywilizacji życia z cywilizacją śmierci.
Mhm. Śmierć.
Chrześcijanie przeszkadzają, są w mniemaniu oczywiście ich prześladowców groźni dla kogo? Tak jak dzisiaj powiedział pan profesor, jeśli idzie o, o kraje hiszpańskojęzyczne, prawda? Czyli bo, bo jakby zagrażają kartelom narkotykowym, Czy księża, którzy pracują z młodzieżą uzależnioną, przeszkadzają kartelom narkotykowym, no bo kartele nie będą miały zysków, jeżeli młodzież będzie wychodzić na, na fajną, prostą drogę. Więc tutaj tych zagadnień jest bardzo wiele. Unia ma bardzo wiele do zrobienia. Wszystko będzie też zależało, pani redaktor, od czego? Mianowicie od przyszłych wyborów europejskich, dlatego że jest duża nadzieja wobec takiego frontu prawicowego, frontu wartości, który przechodzi przez Unię, przez kraje członkowskie Unii Europejskiej. To stało się w tej chwili na przykład we Włoszech, prawda? Tam bracia Włosi zwyciężyli i pani, pani tutaj premier już obecna w Włoch, no, zamanifestowała pierwsze słowa: jestem chrześcijanką, prawda?
Meloni.
Więc miejmy nadzieję, że te właśnie wartości, które są u podstaw naszego chrześcijaństwa, będą motorem, jeśli idzie o decyzję takiego wysokiego czynnika władzy, jakim jest premier akurat w tym przypadku Włoch.
Mhm.
To samo dzieje się już w tej chwili, odnotowujemy silniejszą pozycję partii Vox prawicowej w, w Hiszpanii, w Szwecji wygrała również prawica. Mamy nadzieję, że w Polsce również wygra prawica. No jeśli połączymy siły, to myślę, że łatwiej będzie polepszyć los chrześcijan również na świecie i w Europie. Ale wracając, ma Pani rację do pytania, dlatego że statystyki pokazują, że chociażby w samej Francji aktów przeciwko chrześcijanom jest ponad tysiąc rocznie. To jest właściwie taka, taka tendencja konstans. W dwa tysiące osiemnastym pierwszy raz odnotowano, takie badania przeprowadzono. To są różnego rodzaju ataki, nie tylko na obiekty, ale też na, na, na osoby, więc to, to, to są poważne elementy. I myślę, że tutaj trzeba łączyć wysiłki, bo to jest prześladowanie za wiarę i chcemy zamanifestować jedno, że nie tylko mówimy o tym, że dotyczy to chrześcijan, ale chcemy powiedzieć, że każdy ma prawo wierzyć, każdy ma prawo do wolności wyznania, sumienia i trzeba to chronić. I również jeżeli wobec innych wyznań osób czy przedstawicieli innych wyznań dokonywane są tego typu akty, też powinniśmy się temu przeciwstawiać w duchu tolerancji.
Musimy niestety już się pożegnać, bo ojciec dyrektor pani szuka, więc ale to pożegnamy się i, i...
Mhm.
A, dobrze.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję ślicznie, bardzo dziękuję za, za transmisję tego wydarzenia. No, gdyby nie media, to myślę, że i Rodzina Radia Maryja, nasi radiosłuchacze nie mieliby argumentów, a tak staramy się ich wyposażyć. Dziękuję.